Cześć, siemanko, z tej strony Jednoczeni, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wykonać wyzwania tygodnia czwartego. Pierwsze wyzwanie każe nam przeszukać skrzynię w słonych strzechach. Słone strzechy są na mapie tutaj, no i wystarczy tam przeszukać skrzynię lub pojemniki z amunicją. Kolejne, kolejne wyzwanie każe nam zebrać metal na poniszczonej platformie. Poniszczona platforma na mapie jest tutaj. No i wystarczy tam polecieć i zebrać metal, a metalu tam jest bardzo dużo, ponieważ no jest tutaj prawie wszystko zbudowane z metalu. No i te wszystkie tutaj wysepki należą do poniszczonej platformy, no i wystarczy zebrać tutaj metal. Kolejne wyzwanie każe nam zlikwidować osoby w zielonych żywopłotach. Polecam do tego oczywiście naparzankę, bo będzie w tym trybie najłatwiej to zrobić. Kolejne wyzwanie każe nam wylądować na farmie furii i być wśród dwudziestu pięciu najlepszych. No i te wyzwanie wys-, trzeba zrobić w trybie solo, pary lub oddziały. No i wystarczy wylądować na farmie furii, no i być wśród dwudziestu pięciu najlepszych. Nam zatańczyć przed kamerą w potnych piaskach dziesięć sekund, no więc potne piaski. Każdy pewnie wie, gdzie są. A jak nie, to pokażę. No i tu jest właśnie ta kamera. Na mapie dokładnie tutaj. No i wystarczy przed nią zatańczyć. Każe nam znaleźć cztery latające kręgi w przyjemnym parku, więc pierwszy znajduje się tu. Następny krąg znajduje się na wiatraku. Kolejny na kolejnym wiatraku. A ostatni na ruinach wiatraka. Wyzwanie każe nam przeszukać pojemniki z amunicją w kurzących kominach, no więc wystarczy przeszukać pojemniki z amunicją. Było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych. Cześć!